Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie partnerskie dla osób spod znaku Raka na 2 miesiące, na maj-czerwiec. Na początek serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, za które jestem bardzo wdzięczna, które pomagają mi właśnie w rozwoju tego mojego kanału. No i przypominam, że czytanie jest ogólne, na pewno nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe. W tych czytaniach może być, że będą dwie wersje, lepsza i gorsza, jeśli chodzi o partnerstwa, w zależności od tego, no, jaka jest wasza sytuacja, jakie długie są te związki, może ktoś kogoś na nowego poznał. Więc te związki, to czytanie będzie dotyczyć takich związków i długoletnich, i krótkich, i nowo poznanych, to sobie każdy to pasuje, jeżeli będzie widział się w tym czytaniu. Po tej stronie w założeniu mam waszą energię, po tej stronie waszego partnera, ale jeżeli byście czuli, że to jest odwrotnie, to sobie dopasujcie wtedy odwrotnie te strony. Co wy myślicie o tej osobie? Co osoba myśli o was? Co czujecie do tej osoby? Co osoba czuje do was? Czego nie wiecie o tej osobie? Czego ona o was nie wie? Czego oczekujecie od tej osoby? A czego ona od was oczekuje? Co was łączy? Co was dzieli? I czy jest szansa, żebyście byli razem? I wynik. Na spodzie tu jest waga, albo tu jakieś takie rozliczanie się, tu też jakiś brak sprawiedliwości tu jest. Jakieś sprawy sądowe, rozwody tu też pokazane są. Od razu będę dokładać.
A tu widać z waszej strony i ze strony tej osoby, tego partnera, partnerki widać, że chcecie coś nowego. Myślicie o rozpoczęciu czegoś nowego. Wy tu chcecie działać, tamta osoba myśli jeszcze o tym. Tak pokazują się na tych kartach, zaraz jeszcze dołożymy. Zobaczymy, może coś będzie więcej. No, jeszcze tu od razu dołożę te karty, co czujecie. No wy tutaj, co myślicie? Myślicie, żebyście rozpoczęli coś. Coś na poważnie. No to jest wasza karta. Rak to jest królowa kielichów, czyli rak, skorpion, ryby. Czyli wy byście chcieli tu coś rozpocząć. Może to jest coś nowego. Oni tu pokazane jest mieczowo, czyli tak bardzo, no waga, tu też jest waga, mieczowo. Czyli tu by chcieli coś rozpocząć, ale może potem by chcieli to zalegalizować. Coś na razie, no tak myślą poważnie. Poważnie myślą. Tak logicznie myślą. Co czujecie? No czujecie, że byłby jakiś postęp. Czujecie do tej osoby, że byłoby tu jakieś takie szczęście, chociaż do końca jeszcze nie jesteście pewni. Natomiast co oni czują? No tu jest znowu karta związku. Ale czują, że muszą to przemyśleć. Tu są znowu miecze, czyli myślą. Czyli muszą w samotności pomyśleć o tym. No te uczucia tu takie są pewne, tak stabilne, takie stabilne te uczucia do was. Czyli coś tu czują, że chcieliby coś na poważnie, bo tu jest pokazane. Czego wy nie wiecie o tej osobie? Czego ona o was nie wie?
Nie wiem, co to za osoba, ale czego wy nie wiecie, że ona może, że może to jest osoba, która działa powoli, że nie tak jak wy tutaj, bo tu jest pokazane, że ona o was nie wie, że wy tutaj jesteście, tu się pokazujecie jako ta królowa kielichów, czyli ten rak taki uczuciowy, a nie wie o was tego, że wy tutaj jesteście bardzo energiczni. Lubicie tak, bo tu jest pokazana ta buława nawet. Nawet z tej strony jest właśnie pokazana ta buława, że co wy myślicie? Wy myślicie tu tak energicznie o tej osobie, że chcecie rozpocząć. Tu jest pokazana też ta energia. Oni nie wiedzą o was tego, że wy lubicie tak z taką energią podejść, z takim po prostu pewnością. Nie, że tak długo, tylko pomyślicie i działacie od razu. Że trochę też kłótliwi jesteście na przykład. Że potraficie się wykłócić o swoje. A wy czego nie wiecie? No, że tu powoli, że ta osoba, ona powoli wszystko robi, tylko że brak jej tej dyplomacji też. Brak dyplomacji i dlatego, że powoli, no to tu takiego nie ma postępu, takiej szybkości jak przy was. Czego wy oczekujecie od tej osoby? No, żeby ona przyspieszyła. Tu jest ten rycerz. Nie wiecie o tym, że ona jest taka. Wy tu byście chcieli, żeby ta osoba właśnie ona przyspieszyła i też zawalczyła o swoje. Może zawalczyła o was. A ona, ta osoba, oczekuje od was, żebyście wyszli z tej blokady, bo może blokujecie się też w czymś. Jest pokazane, że wyjście z blokady, wyjście z zamknięcia. To jest panna, tutaj jest, to są monety, to jest ta ziemia też. Żebyście byli bardziej pewni siebie, tego, co chcecie. No wy też oczekujecie tego, żeby oni zawalczyli może o was. Może to panie tak myślą, bo tu ta królowa, żeby zawalczyli o was. Bo są na przykład zbyt powolni tacy, no nie są tacy na przykład przebojowi, tak jak wy byście tu chcieli, żeby tu, tak wasza energia. Tu wy się, tak mówiłam, pokazujecie, a wasza energia jest inna, że jesteście szybsi.
Co was łączy? No tu was łączy jakaś pasja. Może być, że was łączy jakiś seks też. Tu rozwój, jakaś współpraca, czyli po prostu tu razem ze sobą no pasujecie w tej kwestii. Co was dzieli? Jakieś wspominanie czegoś wspominanie. Dzieli was, że ktoś wspomina jakieś uczuciowe przeżycia ma, dotyczące jakiejś osoby może. I tu jest pokazane, czy będziecie razem, czy jest szansa, żebyście byli razem. Jeżeli pozamykacie jakieś sprawy, bo to jest dziesiątka, czyli zakończenie czegoś, jakichś trudnych rzeczy i wyjdziecie z tej blokady tu na tych kielichach, czyli tu z takiego przyblokowania się i z takiego rozmyślania, bo to jest pokazane, że tu rozżalenie jest takie po jakichś trudnych rzeczach. No to jest ta piątka mieczy, czyli jakaś przegrana może, jakieś po prostu ktoś miał jakieś konflikty, jakieś zdrady, jakieś walki z kimś może. Także jeżeli zakończycie te trudne rzeczy i wyjdziecie z tej stagnacji, z tego zablokowania się uczuciowego, bo ta osoba o was tak myśli, że wy jesteście tu przyblokowani, powinniście wyjść z jakichś blokad. No to wtedy może będziecie razem, chociaż tu na końcu, zaraz zobaczymy. No tu pokazany jest na końcu ten wynik, że tu nie panujecie nad czymś, nad jakimiś taki, to jest taki konflikt wewnętrzny. Tu jest dużo ludzi też, grupa ludzi, brak zdecydowania, czyli tu powinniście się zdecydować może, albo Może nie myśleć, znaczy się nie wchodzić w takie po prostu, może w takie stany, gdzie czujecie, że nie wiecie, co macie zrobić. Czujecie się tacy skonfliktowani sami ze sobą na przykład. Bo ten wynik, mimo że to jest ten układ partnerski, ten rozkład partnerski, to będzie dla Was informacja, bo to jest dla Was czytanie. Dla bliźniąt czytanie, czyli Wy tu jesteście bardzo energiczni właśnie, tu jest pokazane. Mimo to, że Wy jesteście trygonem wody, no to widać, że jesteście bardzo energiczni, ale no tu nie umiecie się jeszcze zdecydować na coś. Czyli tak tu by wyglądał ten wasz rozkład. Nie wiem, co to za osoba, czy nowa osoba, prawdopodobnie nowa, bo tak wychodzi. A może być też, że jest osoba taka, którą już znacie, jakiś okres czasu, ale nie planowaliście do tej pory czegoś, dopiero teraz, od niedawna planujecie jakieś tutaj poważniejsze rzeczy. No i znowu się pojawia sprawiedliwość. No już trzeci raz. Czyli coś tu jest na rzeczy. Czyli sprawiedliwie podejść do sprawy. A jeżeli czujecie, że ten związek ma <clears throat> rację bytu, no to tutaj można nawet zalegalizować związek. Bo tu jest sąd, sprawiedliwość, równowaga. Może tu podejść też tak sprawiedliwie do tego, tak zrównoważyć wszystko, wyważyć te za i przeciw i podjąć decyzję. No tutaj pokazane jest, że może być też, że was łączy ta cielesność, bo nawet ze strony tu waszej, tu jest bardziej pokazane tych buław dużo. No i ta osoba też myśli o was, że wy jesteście bardzo może seksualni też. I tu się pokazuje na koniec te dwie karty również, że wy może też tutaj jesteście nadpobudliwi w czymś.
No, tak tu. Tu pokazane są jakieś trudne sytuacje, ale nie wiem, czy to, co was dzieli, to jakaś osoba, z którą się kłóciliście, czy to wy, czy tamta strona, czy mieliście jakiś konflikt, czy po prostu jakieś przeżycia każdy z was miał w jakichś tam związkach poprzednich, czy to legalnych, czy nie. No to tak ja tu widzę to cały ten rozkład. Tak więc jeszcze raz proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. Życzę wszystkiego najlepszego i do następnego razu.